We know that vegans don't consume eggs, but what about eggs from backyard chickens?
Wiemy, że weganie nie jedzą jajek, ale co z jajkami od kurcząt z podwórka?
Why would that be a problem?
Dlaczego miałby to być problem?
After all, these hens live a good life, right?
Przecież te kury żyją dobrze, prawda?
These are questions vegans encounter all the time, and at first they seem reasonable.
To pytania, które weganie napotykają cały czas i na pierwszy rzut oka wydają się rozsądne.
After all, most of the problems associated with egg production don't exist with eggs from backyard hens.
W końcu większość problemów związanych z produkcją jaj nie występuje w przypadku jaj od kur przydomowych.
So what would the problem be? The first thing to consider is where the hens have come from.
Więc jaki byłby problem? Pierwszą rzeczą do rozważenia jest, skąd pochodzą kury.
If they have been bought from a farmer or a breeder, then by buying hens, we are still contributing to the problems associated with commercial egg production, such as the male chicks being killed at birth, normally through being macerated at birth, normally through being macerated at birth, normally through being macerated or being gassed, and the other hens who are instead used or into commercial egg production, being killed into commercial egg production, being killed into commercial egg production, being killed in slaughterhouses after only eighteen months.
Jeśli zostały zakupione od rolnika lub hodowcy, to wtedy, gdy kupujemy taką kurę, to nadal przyczyniamy się do problemów związanych z komercyjną produkcją jaj, takich jak samce piskląt zabijane przy urodzeniu, zwykle poprzez macerację lub zagazowanie, i inne kury, które zamiast tego są używane lub sprzedawane do komercyjnej produkcji jaj, które są zabijane w rzeźniach już po osiemnastu miesiącach.
However, if we adopt hens from farms or slaughterhouses and rescue them from these places, then what could possibly be the problem?
Jeśli jednak przyjmiemy kury z ferm i uratujemy je z tych miejsc, to jaki może być problem? Po pierwsze, należy pamiętać, że kury nie znoszą w naturalny sposób trzystu lub więcej jaj rocznie, ale zamiast tego zostały selektywnie wyhodowane, aby to robić.
Firstly, it's important to recognize that hens wouldn't naturally lay three hundred or more eggs a year. They've instead been selectively bred to do so. Wild red jungle selectively bred to do so. Wild red jungle fowl, the ancestor of the modern-day egg-laying hen, only produce around ten to fifteen eggs a year and will lay in clutches rather than producing eggs on an almost daily basis, which means we have bred these animals to produce up to thirty times more eggs than they are naturally designed to do so, than they are naturally designed to do so.
Kur bankiwa, przodek współczesnej kury nioski, produkuje tylko dziesięć do piętnastu jaj rocznie. I robi to w jeden dzień, zamiast produkować jajka niemal codziennie. Co oznacza, że wyhodowaliśmy te zwierzęta tak, aby produkowały do trzydziestu razy więcej jaj, niż są do tego naturalnie zaprojektowane.
This obviously takes a huge toll on their bodies, especially as it also depletes a lot of vitamins and minerals from their bodies, including calcium, which is taken from their bodies to produce the shells.
To oczywiście ma ogromny wpływ na ich ciała, zwłaszcza że pozbawia organizm wielu witamin i minerałów, w tym wapnia, który jest pobierany z ich ciał, aby wyprodukować skorupkę.
This is one of the reasons why osteoporosis and broken bones are such a huge issue within commercial egg farms, with it being reported that as many as eighty-six percent of egg-laying hens in the U K suffering a fracture.
To jeden z powodów, dla których osteoporoza i złamania kości są tak ogromnym problemem na fermach komercyjnych jaj. I nawet aż osiemdziesiąt sześć procent kur w takich fermach doznaje złamania. Jednak ta utrata składników odżywczych może mieć również wpływ na kury przydomowe.
However, this loss of nutrients can also have an impact on backyard hens, with egg binding being an issue where an egg becomes physically stuck inside the hen, which can ultimately lead to the hens dying.
Zaparcie jajka jest problemem polegającym na fizycznym utknięciu jaja wewnątrz kury, co może ostatecznie doprowadzić do śmierci kury.
This is why one of the best ways to protect hens from nutrient deficiencies and health problems is to feed their eggs back to them, which will help the hens replace their lost nutrients, and they also which will help the hens replace their lost nutrients, and they also really enjoy it.
Dlatego jednym z najlepszych sposobów ochrony kur przed niedoborami składników odżywczych i problemami zdrowotnymi jest ponowne karmienie ich jajami. Pomoże to kurom uzupełnić utracone składniki odżywcze, a także będzie im się to podobać.
Other health complications exacerbated by a hen's excessive egg production include egg yolk peritonitis, where the yolk of the egg gets stuck in their body and becomes infected by bacteria such as E.
Inne komplikacje zdrowotne zaostrzone przez nadmierną produkcję jaj obejmują zapalenie otrzewnej żółtka jaja, gdzie żółtko jaja utknie w ich ciele i zostaje zakażone bakteriami, takimi jak E.
coli, such as E. coli, such as E.
coli.
coli. When peritonitis becomes widespread, it almost always leads to death.
Kiedy zapalenie otrzewnej się rozprzestrzenia, prawie zawsze prowadzi do śmierci. Kury nioski również będą cierpieć na wypadanie odbytnicy, gdzie kloaka, obszar ciała, z którego wychodzi jajko, jest wypychany poza ich ciało.
Egg-laying hens will also suffer from prolapses, where the clo suffer from prolapses, where the cloaca, the area of the body where the egg comes out, is pushed outside of Their body.
Poznaj Amelię, Grace i Edith, trzy uratowane kury, które uwielbiają jeść własne jajka, a nawet skorupki, aby odzyskać utracony wapń.
Meet Amelia, Grace and Edith, three rescued hens who all love to eat their own eggs and even the shells to regain their lost calcium. Grace is displaying broodiness, a hen's natural behavior where she incubates her eggs.
Grace przejawia kwoczenie, naturalne zachowanie kury podczas wysiadywania jaj.
However, if we were to take her eggs from her, it would deny her the ability to carry out one of her natural behaviors, which is one of the reasons why Grace gets to keep her eggs.
Gdybyśmy jednak zabrali jej jaja, odebrałoby jej to zdolność do wykonywania jednego z jej naturalnych zachowań, co jest jednym z powodów, dla których Grace zatrzymuje swoje jajka, które może sobie zjeść.
As well as eating their eggs when they're fed back to them, hens will often eat their eggs themselves, without their owners having to break the eggs or specifically feed them back to them.
Kury często same zjadają jajka, a ich właściciele nie muszą ich rozbijać dla nich, ani specjalnie podawać.
However, this is viewed as being negative by people who keep hens just for their eggs, with it even being advised that hen owners should cull the hens who are eating their own eggs, as those hens aren't serving the purpose the owners want them to.
Ale dla ludzi, którzy hodują kury tylko dla ich jaj, jest to zachowanie negatywne. Właściciele kur zabijają kury, które zjadają własne jajka, bo te kury również mogą nauczyć inne kury jedzenia własnych jaj, co jeszcze bardziej nasili postrzegany problem.
And they can also teach the other hens to eat their own eggs as well, further amplifying the perceived problem. And this really highlights the wider problem of backyard eggs, the intention of why someone has hens in the first place.
A to podkreśla szerszy problem jajek z podwórka, czyli jaka jest intencja, że ktoś ma taką kurę na podwórku.
If the intention of having hens is only because you want the eggs, then that means we are viewing the hen as a resource and viewing their worth of life as being dependent on what they produce for us.
Jeśli intencją posiadania kury jest tylko chęć posiadania jajek, oznacza to, że postrzegamy kurę jako zasób, majątek, aktywo i postrzegamy ich wartość życia jako zależną od tego, co dla nas produkują.
This is why it can be seen as normal to kill a hen because they are eating on what they produce for us. This is why it can be seen as normal to kill a hen because they are eating their own, their own eggs, as it means they are no longer seen as being worthy of life simply because we can't take their eggs.
Dlatego właśnie zabicie kury, ponieważ zjada ona własne jajka, jest uważane za normalne. Oznacza to, że nie są już postrzegane jako warte życia, tylko dlatego, że nie możemy zabrać ich jaj.
In effect, we deny them their autonomy.
W efekcie odmawiamy im autonomii.
This can also be shown through hen owners who, instead of paying the vet bills to save their hen from any health complications, will instead have their hen culled, as it is often cheaper to do that than simply purchase a new hen instead.
Tacy właściciele, zamiast płacić rachunki za weterynarza, aby uchronić kurę przed komplikacjami zdrowotnymi, zamiast tego zabijają kurę, ponieważ jest to tańsze i po prostu kupują nową kurę.
And because the number of eggs that hens produce declines over time, many hen owners will kill their hens when they stop laying eggs, or have reduced the production to the point they are no longer seen as worth keeping.
Ponieważ z wiekiem kura produkuje mniej jaj, wielu właścicieli zabija kury, gdy przestają one składać odpowiednią ilość jaj.
They're gonna stop laying forever, and you're gonna feel the need to stop buying them feed just for the heck of it, and they are gonna need to be exchanged into another product besides egg.
Kura w końcu przestaje nieść jaja całkowicie. Właściciel czuje potrzebę, że musi przestać kupować karmę dla niej i wtedy ona będzie musiała być zamieniona na inny produkt.
To draw a parallel, when we rescue a dog, we don't do so with the motivation that the dog has to provide anything for us.
Dla porównania, kiedy ratujemy psa, nie robimy tego po to, aby pies nam cokolwiek dał.
We want them in our families, and we want them to live as long, healthy, and happy lives as possible.
Chcemy go w naszej rodzinie, żyjącego szczęśliwie i tak długo, jak to możliwe, otrzymując od niego bezwarunkową miłość.
However, with backyard hens, we compromise their health because we want to take their eggs.
Jednak w przypadku kur z wolnego wybiegu narażamy ich zdrowie, ponieważ chcemy ich jaj.
When it'd be more preferable for the hens if we fed their eggs back to them.
Nie byłoby lepiej oddawać im ich własne jaja i pozwolić im na naturalne zachowania?
When it'd be more preferable for the hens if we fed their eggs back to them and allowed them to display their natural behaviors. To protect the hens even more, they can be given a tiny hormonal implant which stops their bodies from producing eggs, similar to how a hormonal implant for female humans stops their body from ovulating as well.
Aby im dodatkowo pomóc, można im wszczepić mały hormonalny implant, który zatrzymuje cykl rozrodczy i powstrzymuje produkcję jaj. Podobnie działają zastrzyki hormonalne, które biorą kobiety, aby zatrzymać owulację.
And whilst this may seem It is simply trying to alleviate the problem that has been caused with how unnatural we have made these hens in the first place by selectively breeding them, which has been done with the intention to suit our own financial and personal motivations.
Podczas gdy to może wydawać ci się nienaturalne, chodzi tylko o nagłośnienie problemu, który został spowodowany przez to, jak nienaturalnie stworzyliśmy kury nioski przez selektywną hodowlę ze względu na chęć maksymalizacji zysku.
Ultimately, reducing the number of eggs that a hen produces in a safe and effective way will provide the best outcome for the hen, who will feel less strain and be at less risk of health complications.
Ostatecznie redukcja ilości znoszonych jaj przez kurę jest bezpiecznym i wydajnym sposobem na zmniejszenie cierpienia kur, które będą mniej obciążone i będą narażone na mniej problemów zdrowotnych.
And from a more philosophical perspective, hens don't produce eggs for us, and their bodies aren't ours to use.
Z ideologicznego punktu widzenia kury nie znoszą jajek dla nas, a ich ciała nie należą do nas.
Rescuing hens from farms and slaughterhouses or from a school project, and their bodies aren't ours to use.
Ratowanie kur z hodowli i ubojni albo ze szkolnego projektu, jak Amelia, która miała trafić z powrotem na kurzą fermę, gdzie byłaby wykorzystywana i zabita, takie ratowanie kur jest cudowną rzeczą, szczególnie ze względu na fakt, że pozwalamy im na długie i szczęśliwe życie.
Rescuing hens from farms and slaughterhouses or from a school project, like Amelia here, who is destined to go back to an egg farm where she'd be exploited and killed, as all chicks hatched in school projects are, is a wonderful thing to do, precisely because it gives these hens a chance to live a happy and long life.
A posiadanie kur tylko ze względu na ich jaja jest jak kupienie lub uratowanie psa z laktacją, żeby odebrać mleko.
But having hens because we want their eggs is akin to rescuing or buying a lactating dog simply because, simply because we want to drink their milk. So ultimately, the most ethical way to look after backyard hens is a way that provides them the best opportunity to live a long, healthy and happy life.
Więc ostatecznie najbardziej etyczną metodą na opiekę nad kurami z wolnego wybiegu jest ta, która pozwoli im na długie, szczęśliwe życie w zdrowiu.
And by taking their eggs, we compromise that, meaning that taking their eggs is less ethical than feeding them back or taking safe steps to reduce the number of eggs, than feeding them back, or taking safe steps to reduce the number of eggs, than feeding them back, or taking safe steps to reduce the number of eggs they produce in the first place.
Odbierając im jajka, uniemożliwiamy im to. Odbieranie kurzych jaj jest mniej etyczne niż oddawanie kurom jaj w formie pokarmu lub podejmowanie kroków mających na celu zmniejszenie ilości produkowanych jaj.
And even more than that, veganism is about redefining our relationship with other animals and acknowledging that their right to life is not predicated on what we can take from them.
Weganizm polega na przedefiniowaniu naszych relacji ze zwierzętami pozaludzkimi i przyznaniu, że ich prawo do życia nie jest dyktowane tym, co możemy im zabrać.
To view these animals as needing to provide for us is to view them as a resource, as opposed to viewing them as individuals who deserve their own autonomy.
To zaprzestanie traktowania zwierząt wyłącznie jako producenta jakiegoś surowca.
And even though it may seem abstract, opposed to viewing them as individuals who deserve their own autonomy.
Weganizm polega na postrzeganiu ich jako indywidualne istoty, które zasługują na niezależność.
And even though it may seem abstract, the reason we have commercial egg production now is because over time we went from backyard production to industrialized production, which came as a result of us viewing animals as resources and denying them the right to their own body.
I choć może to się wydawać ci odległe, to hodowla przemysłowa jajek zaczęła się właśnie od trzymania kur na podwórku. W momencie, kiedy przestaliśmy traktować kury jako podmioty, a zaczęliśmy je traktować jako producent surowca.
We didn't wake up one day with large-scale animal farming. We created it over a period of time by telling ourselves that these animals are here to produce for us, and kidding ourselves into thinking that we had the animals' best interests at heart, while simultaneously maximizing their use for our own personal gain.
Hodowla przemysłowa nie zaczęła się w jeden dzień. Był to powolny proces, podczas którego wmówili nam, że zwierzęta to przedmioty, to surowce, tłumacząc nam, że zależy im na ich dobrostanie. Ale jednocześnie oni robili wszystko, aby zmaksymalizować zyski.
And as long as we see animals in this way, we will continue to exploit them in ways that come at a detriment to their happiness and well-being.
I tak długo, jak będziesz widzieć zwierzęta jako przedmioty, to będziesz lekceważyć ich szczęście i zdrowie.
So let's give these hens the life that they deserve, not so we can take anything from them, but because we want them to express their natural behaviors and live a long and happy life.
Daj kurom życie, na jakie zasługują. I nie chciej nic w zamian. Pozwól im cieszyć się życiem i zachowywać tak, jak stworzyła je natura.